Franklin pomaga pokonać tremę. Franklin i jego koledzy bardzo lubili swoją szkołę. Uczyli się w niej czytać, pisać i liczyć. Nauczycielka pani Sowa ciekawie prowadziła lekcje przyrody i zajęcia plastyczne. Często śpiewali piosenki i grali na prostych instrumentach muzycznych. Czasami pani Sowa miała dla swoich uczniów coś wyjątkowego, jak spacer ścieżką przyrodniczą czy występ aktorski. I właśnie dziś ogłosiła taką niespodziankę. Jest ładna pogoda. Na lekcję przyrody zapraszam Was do parku. Już na obrzeżu parku dostrzegli wielką pajęczynę. Była pięknie, równiutko wykonana, a w rogu czaił się jej właściciel. Z czego jest zrobiona pajęcza sieć? Zainteresował się Franklin. Z wydzieliny gruczołów przędnych pająka, wyjaśniła pani Sowa. Ta biała ciecz zastyka w zetknięciu z powietrzem i powstaje jedwabista nić. Pająk najpierw sporządza ramę, a następnie rozpina na niej kleistą spiralę, po której sam nie chodzi. Niesamowite, wyszeptał w zdumieniu Franklin. Tak, to prawdziwy cud natury, mówiła dalej nauczycielka. I właśnie o takich cudach będzie nasza najbliższa lekcja. Chciałabym, żeby każdy z was w swoim otoczeniu znalazł jakiś cud natury i zaprezentował go w klasie. A co to właściwie jest cud natury? Zapytała Gąska. To coś pięknego lub fascynującego. Może być zjawisko, zwierzę, roślina, skała, wyjaśniła pani Sowa. Jak tęcza, przypomniała sobie Gąska. Lub zachód słońca, dodał ślimak. Otóż to, potwierdziła nauczycielka zadowolona, że uczniowie tak szybko zrozumieli, o co chodzi. Pani Sowa poleciła, by wszyscy dobrali się parami. Franklin znalazł się w parze z królikiem. Każdy dwuosobowy zespół powinien przygotować wspólną prezentację jednego cudu natury, ogłosiła nauczycielka. To oznacza, że będziecie pracować razem, ale nie, że jedna osoba wyręcza drugą. Każdy wystąpi przed klasą, każdy opowie coś o wybranym cudzie i każdy będzie odpowiadał na pytania. Każdy wystąpi przed klasą, powtórzył królik. Przed całą klasą, dodał załamany. Damy radę. Franklin nie mógł się doczekać wystąpienia przed kolegami. A królikowi zrzedła mina.
Franklin i królik razem ruszyli przez zagajnik. Na jednym z krzewów dostrzegli coś niezwykłego. Z gałązki zwisała zielona ni to fasolka, ni to owoc. Chłopcy nie mieli pojęcia, co znaleźli. Wiedzieli tylko, że na pewno nie jest to liść. Jakie ładne, ucieszył się królik. Co to może być, zastanawiał się głośno Franklin. Coś, o czym będziesz mógł opowiedzieć klasie, podsunął kolega. Myślę, że to może być cud natury, zgodził się z nim żółwik. Może cioteczka Emi powie nam, co to takiego. Koledzy pobiegli do domu cioteczki Emi. Ciocia była artystką i interesowała się wieloma rzeczami. W jej pracowni siedział właśnie pan Kret, a ciocia malowała jego portret. Dzień dobry, przywitali się Franklin i królik. Dzień dobry, odpowiedziała cioteczka Emi. Hej, a co wy tam macie? Właściwie nie wiemy, odrzekł żółwik. Szukamy cudu natury na klasową prezentację i znaleźliśmy to. Wygląda jak cud. Ale to jest, może ty, ciociu, wiesz, albo może pan Kret. Oczywiście, że wiem, odezwał się pan Kret. To poczwarka. Poczwarka? Śmieszna nazwa, nie dowierzał Franklin. Ten zamknięty domek zrobiła dla siebie gąsienica motyla, wyjaśnił pan Kret. Siedzi sobie spokojnie w środku i nie powinno jej się jej przeszkadzać. Gdy przyjdzie czas, poczwarka przeobrazi się w motyla, a on wyjdzie na zewnątrz i będzie latał z kwiatka na kwiatek. Tak jak tamte motyle w ogrodzie, dodała cioteczka Emi, wskazując przez okno. Super! Ucieszył się Franklin. To świetny cud natury. Chodź, króliku, będzie o czym opowiadać przed klasą. Może znajdziemy pasujące ilustracje w książkach. Następna lekcja przyrody również odbywała się w parku. Franklin i królik z ciekawością przyglądali się prezentacjom innych uczniów i przysłuchiwali się ich opowieściom. Franklin nawet zadał kilka pytań. Wszystkie cuda natury były bardzo interesujące. Jednak kiedy nadeszła kolej na ich poczwarkę, żółwik nigdzie nie mógł znaleźć kolegi. Królik zniknął. Franklin znalazł kolegę na placu zabaw. Gdzie ty się podziewasz? Zawołał. Czemu zwiałeś tuż przed naszą prezentacją? Sam nie mogłem jej zrobić. Bałem się, wyznał królik. Bałeś się? Czego? Przecież poczwarka nie jest niebezpieczna. Bałem się wystąpić przed klasą, tłumaczył królik. Jeśli coś powiem nie tak, jak trzeba, albo się zająknę, wszyscy będą się ze mnie śmiać. A, do Franklina dotarło, że jego kolega ma tremę i to porządną.
Żółwik zastanowił się przez chwilę. Ja też kiedyś miałem tremę, przypomniał sobie. Wiem, że pomaga, jeśli się przećwiczy występ przed kimś. Jednak królik był zbyt przerażony, żeby wystąpić choćby przed nim, nie mówiąc już o innej publiczności. Wówczas Franklin wpadł na pomysł. Zabrał kolegę do cioteczki Emi. Tam we troje narysowali portret pani nauczycielki. Królik przećwiczył wystąpienie przed obrazkiem zamiast przed prawdziwą osobą i całkiem nieźle sobie radził. Następnego dnia obaj koledzy byli gotowi do zaprezentowania swojego cudu natury. Najpierw wystąpił żółwik, a po nim królik. Kończył właśnie mówić, kiedy poczwarka zadrżała i poruszyła się sama z siebie. Na oczach wszystkich osłonka pękła i powoli wydostał się z niej piękny motyl. Uczniowie zaniemówili z zachwytu. Owad po chwili rozprostował kolorowe skrzydełka i odleciał ku kwiatom. Koledzy zaczęli bić brawo. Wspaniale! Zawołała pani Sowa. Królik odetchnął z ulgą. Świetnie ci poszło, powiedział Franklin. Dzięki, odrzekł kolega. To była fajna prezentacja. Dziękuję wam bardzo za wysłuchanie bajeczki. Kochane dzieci, mam dla was dwa zadania. Zadanie pierwsze. Zastanówcie się, jakie znacie cuda natury. Porozmawiajcie o tym z rodzicami. Zapytajcie ich, jakie cuda natury oni znają. Zadanie drugie. Zastanówcie się, co to jest trema. Przypomnijcie sobie taką sytuację, kiedy mieliście wystąpić na scenie, zaśpiewać piosenkę, może powiedzieć wierszyk. Czy wtedy odczuwaliście strach, jakiś lęk? Może wstydziliście się? To właśnie jest trema. A jak ją pokonać? Można spróbować wystąpić przed rodzicami, zaśpiewać piosenkę, powiedzieć wierszyk, a może zatańczyć. Do zobaczenia!